Witam na moim kanale i powiem wam fakt, dlaczego Buster nie mówi. No zapraszam do oglądania jeszcze tam do poprzedniej ciekawostki. Zainspirował mnie ten komentarz i za niego bardzo dziękuję. Myślałem, że to jest oczywiste, dlaczego on nie mówi, ale jak widać, dla niektórych nie może być. No i właśnie tutaj on słyszy, on widzi, ale on właśnie nie mówi. To jest właśnie zaburzenie mowy. Nawet tak dla śmiechu zobaczcie tam część skeczu polskiego kabaretu.
Czekaj, Waldek. Waldek, czekaj, Waldek. Nie rozumiem migowego. Waldek, stój.
Dziękuję za obejrzenie, dawajcie lajka, subskrypcję, komentujcie, no i zapraszam też do innych. Do zobaczenia.